Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy na to, że dzisiejszy mecz dostarczy nam naprawdę ogromu niezapomnianych wrażeń. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Szczerze mówiąc, już od jakiegoś czasu wyczekiwałem tego meczu niecierpliwie.
I Marcelo. Kessié. Piłka do Hazarda. I teraz Ronaldo. Podanie nie trafia celu. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Nieudane teraz to wybicie. Świetna okazja! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem i tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia o tej sytuacji.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki. Ruszył. Jak to rozegra? Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli. I ponownie zaczynamy od środka. Jest już dwa do zera. Demiral. Kessié. Wyborna teraz okazja! Ależ teraz fantastycznie broni! Co za refleks! Demiral. Hazard. Ronaldo. Podanie do Marcelo. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę.
Denis Suarez. Uwaga, piłka wciąż w niebezpiecznej strefie. No to jest już chyba pozamiatane. Trzy gole różnicy, to poważna przewaga.
My oglądamy powtórkę, a trener wciąż piekli się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. I teraz Ronaldo. Thierry Henry. Piłka wędruje do Palini. Szukają swoje... Teraz jest niepilnowany! Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Gramy dalej, już cztery do zera. Do końca tego spotkania pozostało pół godziny. Teraz będzie niebezpiecznie! Dalej jest ciekawie. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
To już pięć do zera. Gramy dalej. Ibrahimowicz. I teraz Ronaldo. Paul Pogba. Piłka do Mahreza. Interwencja na najwyższym światowym poziomie. Mogła być z tego bramka. Marcelo. Zagranie do Zlatana. Mahrez. No i znowu są przy piłce. Denis Suarez. Ferran Torres. Denis Suarez. I Ferran Torres. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.